Dominik Szala po zwycięstwie dwa do jednego nad Radomiakiem. Szali, ósmego kwietnia, ostatni mecz z Zagłębiem Lubin. Dzisiaj mamy dziewiątego sierpnia, cztery miesiące i jeden dzień. Czekałeś na powrót do P K O B P Ekstraklasy. Jak to smakuje?
Mm, Smakuje bardzo dobrze, cieszę się, że już mogłem wrócić do drużyny, że dzisiaj zaliczyłem wy- pierwszy występ w tym sezonie i mam nadzieję, że będzie tych występów coraz więcej.
W ostatnich dniach mam wrażenie dużo ciężkiej pracy na boisku, żeby wrócić do tej formy, ale też dużo jeszcze wciąż pracy z Bartkiem Spałkiem, z fizjoterapeutą. Jak zatem wyglądały ten, ten finalny etap Twojego powrotu do zdrowia?
No, przepracowaliśmy bardzo dobrze te, te miesiące e, na boku z naszymi fizjo, jestem im bardzo za to wdzięczny. Gdy drużyna trenowała, ja też trenowałem, ale na swój sposób właśnie z naszymi fizjoterapeutami. No i w końcu miesiąc temu mogłem wejść do drużyny i cieszę się, że już jestem w tym miejscu.
Dzisiaj wszedłeś na boisko i to jak wszedłeś, bo dziesięć minut po Twoim właśnie wejściu, pierwsza bramka, później druga bramka. E, tak trochę z uśmiechem na ustach dałeś impuls do, do tych zmian. Jak to z Twojej perspektywy wyglądało? Co się zmieniło?
E, Znaczy na pewno wiedzieliśmy, że coraz bliżej końca meczu mieliśmy niekorzystny wynik i wiedzieliśmy, że po prostu musimy postawić na, na ofensywę. Tak zrobiliśmy i strzeliliśmy dwie bramki i mamy trzy punkty.
Dzięki, Szali.
Dziękuję.